Najprostszy sposób na to, czy matka już zaczęła czerwić w ulu, do początkujących pszczelarzy. Może komuś się to przyda bez zaglądania do środka i bez rozgrzebywania gniazda. Więc tak, zdejmujemy daszek i kładziemy rękę. Jeżeli wyczuwamy ciepło, znaczy to, że matka czerwi, ponieważ pszczoły podnoszą temperaturę gniazda. Wyraźnie można to odczuć, gdzie jest ciepło, a gdzie nie. Tutaj delikatnie już czuć, że pszczoły podnoszą temperaturę, ponieważ wyczuwalna jest no, ciepłe, ciepłe ramki po prostu są. Ponadto, jeżeli mamy wysuwaną dennicę w osypie, w to, to w odsklepinach tutaj, jeżeli pojawiają się takie, tak jak tutaj, takie jakby kółeczka, oznacza to, że pszczoły już się wygryzły. Są to takie dekielki od komórek pszczelich. Pszczoła podczas wygry-, wygryzania się wygryza to po prostu i to <clears throat> wypada. Czyli to jest oznaka, że pszczoły już jakieś tam się wygryzły. W osypie tutaj widzimy też łuseczki woskowe z wosku, czyli wypacają wosk, czyli coś zaczynają budować sobie tam w środku nawet. Słychać, tą rodzinę się denerwuje. Jest to dosyć normalne już o tej porze roku, że matki zaczęły czerwić. Nie jest to jest jakieś mega czerwienie, no ale już jest. Czuć to. Czuć, jak się położy rękę. To ciepło. I nie trzeba rozgrzebywać wcale ula. Możemy jeszcze zajrzeć, co tam się dzieje. Nie wiem, czy mi się uda jedną ręką otworzyć zatwór. Pszczoły tutaj już widać sobie wychodzą. Karmy jeszcze mają dużo. Bardzo dużo. Są tu krainki. Jak widać, zimowla w ulach jednościennych przebiega bardzo dobrze. Nic im tutaj nie dolega. A czerw już mają, ponieważ ramki są ciepłe. Dziękuję.